Budzę się w tym samym łóżku, twoja strona zimna jak styczeń. Pachnie jeszcze twoją wodą, ale ciebie już dawno nie ma we mnie. Patrzę w sufit, liczę pęknięcia, jak policzyć zdradzone obietnice. Każe mi serce milczeć, ale krzyczy, dlaczego jej usta znały twoje imię? Zostawiłeś mi echo twojego kocham, odbija się w ścianach i tnie jak szkło. Myślałam, że ból minie jak kaca, on tylko rośnie, kiedy patrzę w lustro. Zdradziłeś mnie cicho, po cichu na raty. Każde kłamstwo miało twój uśmiech i zapach. Teraz noszę w piersi twoją śmierć i jeszcze żyję, cholera, jeszcze żyję. Piszę wiadomości, których nie wyślę. Dlaczego akurat ona kasuje? Płaczę, piszę znowu, kocham cię i od razu wstyd. W głowie replay wasze spojrzenia, jak nóż w zwolnionym tempie. Najgorsze, że nadal cię czuję w każdym oddechu, w każdym śnie. W kieszeni stare bilety do kina, na film, którego nawet nie pamiętam. Twoja dłoń wtedy na moim udzie, a teraz ta sama dłoń dotykała jej w ciemności. Znalazłam zdjęcie w folderze usunięte. Uśmiechasz się tak samo, tylko nie do mnie. Każde wspomnienie to teraz dowód, że kochałeś mnie na kredyt, a spłaciłeś inną. Czasami wyobrażam sobie rozmowę, siadam naprzeciwko ciebie w głowie. Pytam spokojnie, patrząc w oczy, powiedz mi szczerze, było warto. Milczysz jak wtedy, gdy pytałam, gdzie byłeś wczoraj do trzeciej. I znowu ta sama cisza, tylko teraz już nie muszę czekać na odpowiedź. Zostawiłeś mi echo twojego kocham, odbija się w ścianach i tnie jak szkło. Myślałam, że ból minie jak kaca, on tylko rośnie, kiedy patrzę w lustro. Nie chcę już być tą, co czeka, nie chcę być tą, co przebacza. Ale jak wyrwać ciebie z żył, jak przestać krwawić twoim imieniem? Zostawiłeś mi echo i pustkę, i ten ból, co nie umie umrzeć. Kocham cię jeszcze, choć już nie chcę, bo zdrada boli najbardziej, gdy wciąż, gdy wciąż.